Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swoich uczniów: za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni odpowiedzieli: jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na to Jezus rzekł mu: Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, czyli opoka, i na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Robiono kiedyś takie badania, w jakie są trzy najbardziej stresujące momenty w życiu człowieka. I próba była dość duża, jak się nie mylę, to tam było ze dwadzieścia tysięcy osób. I bardzo ciekawe, bardzo ciekawe przynajmniej były dla mnie te, te wyniki, że pierwszy, najbardziej stresujący moment dla człowieka w jego życiu, niezależnie od pochodzenia i tak dalej, i tak dalej, tych wszystkich zmiennych, to jest generalnie jego własny ślub. Na drugim miejscu była śmierć kogoś bliskiego, na trzecim miejscu, to też mnie mocno zaskoczyło, jakiś ważny egzamin, matura prawo jazdy. Generalnie nie wiem jak wy, ale przed takimi, przed takimi wydarzeniami, no to ludzie generalnie mają pro-, problemy ze snem. Że się raczej nie śpi, bo stres jest tak bardzo paraliżujący, czy, czy, pobudzają, czy pobudzający, że no generalnie ta noc jest, ta noc jest zarwana. Ja jak było przed moimi święceniami, nie pamiętam. To był tak wielki stres, że zresztą z samych święceń to tam mało co pamiętam, dopiero jak sobie obejrzałem, to, to wiem, co się tam mniej więcej, co się tam mniej więcej działo. To też jest związane z tym, że to dużo ode mnie, dużo ode mnie zależało, bo ja stałem pierwszy. Jak ja bym się pomylił, to moi koledzy robili po mnie.
Więc wiedziałem, że jak coś będzie źle, to potem mi nie wybaczą tego do emerytury. Dlaczego mówię o tych stresujących sytuacjach i o tym spaniu przed, w noc przed takimi wydarzeń, wydarzeniami? Oto Piotr siedzi w więzieniu, wie, że wydano na niego wyrok śmierci, wie, że jutro egzekucja, a jak nam mówi Słowo Boże, on spał. I przychodzi dopiero anioł świetlisty, budzi go i mówi: wstań, wychodzimy z więzienia. Jak wielką trzeba mieć zażyłość z Jezusem, jak wielką pewność zbawienia, jak wielką ufność w Boże miłosierdzie, że noc przed swoją egzekucją bierzesz i po prostu idziesz spać, bo się, bo się trzeba wyspać. Czy z drugiej strony jak wielką nadzieję tego, że Bóg sobie poradzi, zainterweniuje, że tak naprawdę to nie do końca mnie to obchodzi, czy ja jutro umrę, czy nie, trzeba się wyspać. Z jednej strony mi się wydaje to takie bardzo, bardzo zuchwałe, jak o tym, jak o tym sam gdzieś myślałem. Z drugiej strony to też pokazuje, jak wielka przemiana zaszła w świętym Piotrze. Od tego człowieka, który jest bardzo porywczy, który się zapiera Jezusa w decydującym momencie, do takiego człowieka, który w momencie, kiedy naprawdę no, wie, że to już jest koniec, to za chwilę będzie najgorszy, znaczy najgorszy, ostatni moment jego życia, on po prostu idzie spać. Bo tak bardzo jest zjednoczony z Jezusem, że nie trzyma się na siłę swojego życia, nie rozpamiętuje, co będzie, jak to będzie wyglądało, nie boi się nawet tego, czy będzie bolało, czy nie, tylko jest wierny, znaczy wierny. Robi to, co każdy człowiek by, by zrobił norm, normalnie w nocy. To pokazuje, jak Pan Bóg też działa w naszych sercach. W ten sposób, że w momentach, w których powinniśmy się zachować w taki naturalny sposób, nie spać, stresować się, może się modlić, jesteśmy w stanie robić rzeczy nienaturalnie, ale tylko dlatego, że łaska Boża w nas, w nas pracuje. Tylko dlatego, że to Bóg nas do tego powołuje i uzdalnia, nie my, nie my sami. Bo zawsze takie przekraczanie własnej natury, własnego siebie na siłę, krzywdzenie siebie nigdy nie jest dobre i nigdy nie jest Bogu miłe. Z drugiej strony, drugie czytanie nam pokazuje się świętego Pawła, który też jest na moment przed śmiercią, żegna się ze swoim umiłowanym uczniem Tymoteuszem, tam wydaje ostatnie instrukcje, to trzeba zrobić, to trzeba, to trzeba zrobić, ale znowu te instrukcje nie przypominają tego jakiegoś strachu przed śmiercią czy testamentu, ale ra, raczej Pokazanie takiej perspektywy kogoś, kto wyjeżdża na dłuższy czas i chce, żeby się zaopiekowano tym, co było dla nie, tym, co było dla niego ważne, tym, co było potrzebne. Tutaj niestety w tym fragmencie, który, który czytamy z tego pożegnania Pawła z, Pawła z Tymoteuszem, nie ma takich najważniejszych rzeczy. To znaczy Paweł tam mówi do Tymoteusza trzy rzeczy koniecznie przed śmiercią. Pierwsza, przynieść opończę, czyli płaszcz, bo w więzieniu mi zimno. Druga, przynieść Słowo Boże, czyli zwoje, bo Paweł idąc na śmierć będzie niósł w rękach Słowo Boga. Trzecia rzecz, taka najbardziej zaskakująca, przyprowadź Marka, bo Markowi się należą od Pawła przeprosiny, bo to Paweł w pewnym momencie skreślił Marka, twierdząc, że nie nadaje się do dzieła apostolstwa, nie nadaje się do głoszenia Ewangelii, że po prostu z tego człowieka nic nie będzie. A Pan Bóg pokazał, że to właśnie Marek jest autorem jednej z, jednej z czterech Ewangelii. Te wszystkie historie, historia Pawła, historia Piotra spisana w dziejach apostolskich, pokazują ich róż, różne perypetie, pokazują też to, że oni naprawdę ponad ludzką miarę cierpią. I nie dlatego, że chcą, czy szukają jakichś wydarzeń, w których można by było znowu dostać po głowie, bo to by było co najmniej nieracjonalne, ale że ci ludzie odznaczają się taką relacją z Jezusem, takim stylem życia, który sprawia, że oni są przez to wszystko w stanie przejść i że nic złego im się tak naprawdę nie dzieje, że każda trudność dla nich to nie jest coś, co spada na nich i ich przygniata, ale jest coś, co prowadzi ich do, do większego dobra, coś, co przyjmują, niekoniecznie akceptują. W tym sensie, że no, uznaję to za moje, że to będzie wszystko takie najlepsze, ale przyjmuję to znaczy, że biorę ten stan mojego życia, w jakim jestem i staram się w nim odnaleźć Boga, staram się w nim odnaleźć Chrystusa, równocześnie, na ile się da, troszcząc się, troszcząc się o siebie. Kiedy Kościół nam daje dzisiaj tę uroczystość, to pokazuje nam te dwa filary, Piotra i Pawła, urząd w Kościele i charyzmat. Jedno bez drugiego nie istnieje, jedno bez drugiego nie przynosi odpowiednich owoców. Wszędzie tam, gdzie, gdzie w Kościele stawia się urząd na pierwszym miejscu, a zapomina o charyzmacie, stajemy się tylko instytucją, taką jakby niektórzy chcieli.
na poły charytatywną, która będzie coś tam głosić, ale generalnie nie będzie wyrazista. Z drugiej strony, jak się postawi na pierwszym miejscu charyzmat, zapomina, zapominając o urzędzie, to niebezpiecznie skręcamy w stronę, w stronę sekty. I aż nadto jest takich bolesnych przykładów w naszej rzeczywistości, w której patrzy się tylko na to, co nadzwyczajne, na to, co cudowne, zapominając o tym, że Bóg działa również przez naszych przełożonych i że ich wola jest wolą Boga dla nas w tym momencie. Za to kiedy stoimy na tych dwóch nogach, urzędu i charyzmatu, to rzeczywiście nie pobłądzimy. To rzeczywiście wchodzimy w głęboką relację z Jezusem, której On sam chce właśnie w takim, w takim wydaniu, w takim ujęciu, bo po to dał nam tych świętych apostołów, abyśmy w nich dostrzegali nie tyle wzór dla życia, bo każdy z nas jest inny, jak uczy święty Ignacy, niebezpiecznie jest wszystkich ludzi tą samą drogą prowadzić do świętości. Ale żebyśmy w ich postawie czy na ich fundamencie budowali to, co jest najważniejsze, czyli głęboką relację z Jezusem, pójście za Jezusem w tych miejscach, w których ja dzisiaj jestem. Zaczynamy taki sezon urlopowo-wakacyjny. Wiadomo, że nie ma wakacji od, od formacji, że to jest czas, w którym Pan Bóg będzie też w nas działał, nas formował troszeczkę inaczej niż, niż do tej pory. Pamiętam, że jak ja skończyłem pierwszy rok w seminarium, to ojciec duchowny, obecny biskup Andrzej Kaleta, powtarzał, mówi, teraz będzie weryfikacja tego, czy rzeczywiście postarasz się o adorację, czy postarasz się o codzienną, codzienną medytację Słowa Bożego, o codzienny różaniec, czytanie duchowe, kiedy nikt nie będzie ci tego ani nakazywał, ani nie będzie te, tego sprawdzał. Dopiero zobaczysz wtedy, czy twoje serce będzie za tym tęskniło, czy będziesz się musiał do tego zmuszać. Co będzie, jeżeli się zdarzy taki dzień, że któregoś z tych elementów zabraknie, czy będzie ci tego po prostu brakować. To nie jest tak, że w tym czasie, który przed nami, nie będzie jakichś tam trudności, czy nawet takich chwil, gdzie, gdzie po prostu ktoś zostawi coś z tych rzeczy, które, które powinny być, ale one mają być dla nas wtedy takie momenty przyczynkiem do tego, żeby zobaczyć, co się dzieje w moim sercu, na ile ja za, za tym tęsknię, na ile to jest mój wybór, na ile to jest tylko przyzwyczajenie, co Bóg mi przez to wszystko daje. Ten czas wakacji, wakacji, w których wspólnota działa trochę inaczej, To jest bardzo cenny czas. Czas, który naprawdę wiele nam powie o nas samych. Czas, który pokaże, w jakim momencie życia czy świętego Piotra, czy, czy świętego Pawła jesteśmy, jak jeszcze, czy ile jeszcze przede mną tej drogi do momentu, że będziemy potrafili, tak jak oni na chwili krytycznej, czy w chwili sprawdzianu z całego życia, okazać się wiernym Jezusowi. Jeżeli czujesz, że dzisiaj jesteś naprawdę daleko i bliżej ci do tego Piotra, który się zapiera Jezusa, aniżeli do tego, który z cierpliwością czeka na śmierć męczeńską, to nic nie szkodzi. To znaczy, że Pan Bóg jeszcze będzie cię, będzie cię prowadził. Bóg nie pomylił się ani powołując Piotra, ani powołując Pawła. Bóg nie pomylił się, dając im tę konkretną drogę do zbawienia i do świętości. Bóg wreszcie nie pomylił się, powołując ciebie do wspólnoty, do formacji i dając ci też swoją własną drogę do świętości. Może trochę dłuższą, może trochę krótszą niż u innych, może bardziej, bardziej zawiłą, nie wiem. To tylko On to wie. Ale wiedz, że ta droga, ta droga jest najlepsza. Jest najlepszym, co ci się mogło w życiu przydarzyć. I prośmy dzisiaj przez wstawiennictwo świętych Piotra i Pawła, aby oni stanowili dla nas nie tylko drogowskaz, nie tylko wzór, ale przyjaciół i towarzyszy na tej drodze, którą Bóg nas chce prowadzić. Amen.